Pokłada w nim nadzieję świętego Jana Pawła II Wielkiego. Skądinąd wiem, że również święty Józef jest patronem księdza arcybiskupa. Jego ekscelencji nie trzeba przypominać roli, jaką w historii zbawienia odegrał święty Józef. Uratował Jezusa, uratował świętą rodzinę, uciekając przed satrapą Herodem. Wierzymy w to głęboko, że również w tych czasach pozwoli święty Józef uratować pokój i życie tych, którzy są zagrożeni na Ukrainie przed współczesnym Herodem.
Jeszcze ja, ale to usiądźmy teraz może. Drodzy bracia i drogie siostry, uśmiechnijcie się. Nie chcę widzieć smutnych twarzy. Drodzy moi mali przyjaciele, jak ja się dowiem, że któreś dziecko w Sosnowcu nie wie, że święty Jan Paweł II był Polakiem, to się boję samego siebie. Ksiądz proboszcz nazwał mnie tutaj taką przyczyną sprawczą. To różnie można rozumieć, ale mogę być tą przyczyną sprawczą w tym dobrym. I już mam nawet taki pomysł, że po pierwszej komunii, żebyście pojechali na wycieczkę do Wadowic, do kościoła, gdzie święty Jan Paweł II był ochrzczony, a potem do pięknego muzeum poświęconego właśnie naszemu wielkiemu rodakowi, a potem na dobrą kremówkę. Mam taki pomysł, jestem taką przyczyną sprawczą, dajcie mi tylko znać, a gdyby ksiądz proboszcz się opierał, to też dajcie mi znać do kurii diecezjalnej. Drodzy moi przyjaciele, drogie bracia i drogie siostry, ja chciałbym też włączyć się w te piękne słowa podziękowania, które kierowane są pod adresem księdza biskupa Mieczysława. Ja te słowa podziękowania kieruję w imieniu biskupa Grzegorza. Dziękuję księdzu arcybiskupowi za to, że jest wśród nas. Chociaż muszę się przyznać, że do ostatniej chwili drżałem i bałem się, że z powodu tego wszystkiego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, nie uda nam się spotkać. Kiedy dowiedziałem się, że ksiądz arcybiskup będzie w Sosnowcu 19 marca, to tak sobie pomyślałem, że nie jest możliwym, by właśnie tego dnia nie był w tym kościele, któremu patronuje święty Józef. Tak mi się wydaje, nie jest możliwe, by dzisiaj w tym kościele, w tej parafialnej wspólnocie nie było innej wspólnoty, wspólnoty świętego Józefa, która czci świętego Józefa w naszej diecezji. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu arcybiskupowi. On tu fizycznie z nami jest, my go widzimy, ale jego biskupie serce jest we Lwowie, przy swoich wiernych parafianach zalęknionych, wystraszonych, ale wierzymy, że Ufność pokładają w Panu Bogu. My, ekscelencjo, modlimy się za księdza arcybiskupa, modlimy się za całą archidiecezję lwowską i wierzymy, że ta straszna wojna szybko się skończy. I o to się modlimy, że przestaną spadać bomby, przestaną ginąć niewinne dzieci, niewinne kobiety, niewinni mężczyźni. Zapewniamy o naszej modlitwie, ale również chcemy wesprzeć, tak jak potrafimy, jak możemy. I to widać już w Sosnowcu, jak powiedział pan prezydent przed mszą świętą, w Sosnowcu jest około 8 tysięcy uchodźców z Ukrainy. Na tyle, na ile możemy, im pomagamy, ale również chcemy pomóc wiernym archidiecezji lwowskiej. I kochani, w Sosnowcu od wielu, wielu lat jest takie modne słowo, które wypowiedział pewien człowiek, ale przez szacunek dla tego miejsca nie powiem kto. To słowo brzmiało: pomożecie. I była odpowiedź: pomożemy. Mam taką prośbę, taką serdeczną prośbę, mianowicie przy wyjściu z kościoła dzisiaj będzie można nabyć taką książkę, właściwie trzy książki, trzy tytuły, których autorem jest ksiądz arcybiskup. Najbardziej lubił wtorki, Miejsce dla każdego i Sekretarz dwóch papieży. Każda z tych książek kosztuje 30 zł. Każda z tych książek podpisana jest własnoręcznie przez księdza arcybiskupa. To powoduje, że oprócz tego, że w nich kryją się piękne treści nieznane dla zwykłego człowieka, treści dotyczące życia naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła II, to jeszcze wartość tej książki podniesiona jest przez to, że podpisana jest przez samego autora. Bardzo serdecznie zachęcam Was i proszę Was o to, byście tą książkę nabyli, dlatego też, że dochód ze sprzedaży tej książki przeznaczony jest na utrzymanie lwowskiego seminarium, a więc tego miejsca, gdzie młodzi ludzie przygotowują się do tego, by służyć wiernym w archidiecezji lwowskiej. Powiem Wam tylko tyle, że w tych niełatwych czasach klerycy odłożyli na bok skrypty i książki, a teraz po prostu służą ogromnej rzeszy uchodźców, którzy w seminarium lwowskim znaleźli schronienie. Kościół rzymskokatolicki we Lwowie i archidiecezja, której pasterzuje ksiądz arcybiskup, wspiera, pomaga tym wszystkim, którzy uciekają z Charkowa, z Kijowa i z tych wszystkich miast, gdzie giną ludzie. Dlatego, jeżeli możecie, zachęcam do tego, by kupić. Nie ma reglamentacji, jak to było w czasie wojennym. Można kupić jedną, można kupić dwie, można kupić trzy i cztery i komuś jeszcze tą książkę podarować. Na pewno wielka pamiątka i na pewno jeszcze będzie możliwość, by tą książkę kupić jutro. Dlatego, jeżeli mogę o co was prosić, a was bardzo lubię, to proszę o to, byście tą książkę kupili. I w ten sposób również i ta parafia świętego Józefa w taki drobny sposób, ale płynący z serca, wesprze tą zaprzyjaźnioną, nie boję się tego słowa, z naszą diecezją, archidiecezję lwowską. Szczęść Boże.